Dzisiaj pokażę Wam, jak zacząć na serwisie Lockerz. Wiemy, że niezbędne jest zaproszenie, więc wchodzimy na stronę lockerzinviteyou.cba.pl, gdzie je otrzymamy. Zjeżdżamy na sam dół strony i wpisujemy swój e-mail. Po niedługim czasie zaproszenie dotrze do nas, na naszą pocztę, więc wchodzimy na nią. W moim przypadku jest to o2.pl. Logujemy się oczywiście. Login i hasło. Tu już zaproszenie dotarło do nas. Wchodzimy na e-mail, klikamy i wpisujemy swoje dane. Pierwsze to imię, następnie nazwisko, kraj, oczywiście Polska, kod pocztowy. Musimy pamiętać o czym, że musimy wpisać bez myślnika, inaczej niż to jest w Polsce. Czas, +1 jak w Brukseli, Kopenhadze, Madrycie i Paryżu, płeć, mężczyzna lub kobieta, telefon. Musimy wpisać z przedrostkiem 48. Wiele słyszałem o tym, że bardzo ważne jest też, aby wpisać 00, a to jest tylko informacja dla kuriera w razie przesyłki nagrody. Data urodzenia i oczywiście hasło. Teraz przepisujemy kod z obrazka. Kod składa się z dwóch części, więc musimy zrobić spację. I zatwierdzamy.
I mamy już swoje konto. Aby codziennie dostać punkty, klikamy w datę w lewym dolnym rogu, za co dostajemy codziennie 2 punkty. Klikamy w Dailies. Tu codziennie czeka na nas pytanie. Odpowiedzieć możemy na nie tylko jeden raz. Najlepiej po angielsku, ale z własnego doświadczenia wiem, że obojętnie co wpiszemy, a tak i tak dostaniemy punkty. I zatwierdzamy. 2 punkty powędrowały na nasze konto. Teraz pokażę, jak zapraszać swoich przyjaciół. Klikamy w Connect. Wpisujemy e-mail osoby, którą chcemy zaprosić oraz treść wiadomości, która powędruje do niego. Następnie klikamy Invite. A zaproszenie do naszego przyjaciela już powędrowało. Dziękuję za uwagę.